Agata na dużej kartce w kratkę narysowała figurę złożoną z 40 połączonych odcinków, które kolejno ponumerowała liczbami naturalnymi od 1 do 40. Na rysunku przedstawiono fragment tej figury, złożony z 8 początkowych odcinków. Kolejne odcinki tej figury Agata narysowała według tej samej reguły, którą zastosowała do narysowania odcinków od 1 do 8. Uwaga! Wszystkie komórki kratki są takimi samymi kwadratami. Spójrz teraz na rysunek. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Proste, zawierające odcinki o numerach 1 oraz 7 są wzajemnie prostopadłe. Zauważmy, że jedynka to jest przekątna takiego oto kwadracika. Jest nachylona w sposób pokazany na rysunku. Siódemka jest nachylona w drugą stronę. Widzisz? I te odcinki rzeczywiście są prostopadłe. To jest zdanie prawdziwe. Proste, zawierające odcinki o numerach 5 oraz 33 są wzajemnie równoległe. Można zauważyć, że odcinki, które są równoległe. No zauważ, odcinek 1 i 5 są równoległe, 2 i 6, 3 i 7, 4 i 8. To są te widoczne. Jak się chwilę zastanowisz, to zauważ, że one różnią się co 4. Jeszcze raz. Jedynka dodać 4 to piątka. 1 i 5 są równoległe. Później 2 dodać 4 to 6. Też są równoległe. 3 dodać 4 to 7. Są równoległe. 4 dodać 4 to 8. Też są równoległe. Więc jeżeli takie coś zauważysz, możesz sobie czwórkami dodawać do piątki i sprawdzić, czy dojdziemy do liczby 33. Będzie to informacja, że odcinki są równoległe. Lub mógłbyś też na kartce papieru w brudnopisie na egzaminie narysować sobie taką figurę i ją przedłużyć i po prostu dojść do 33 odcinka. Taka metoda też jest ok. A my sobie po prostu zauważamy, że jedynka i piątka to są odcinki równoległe. Widzisz, to jest ta piątka z naszego pytania. Jak dodamy do piątki 4, otrzymamy 9. Dodać 4, 13. Dodać 4, 17. I tak czwórkami dodajemy, tak? 29 dodać 4, 33. O właśnie, no i trafiliśmy w naszą liczbę. I te wszystkie wymienione odcinki są wzajemnie równoległe, więc zaznaczamy tutaj prawdę.